Nie.
<laughs>
<laughs> Święta Magdalena.
To jest ta, o której mówiliście?
Witamy.
Tak.
Tak, tak.
Wczoraj?
Święta Magdalena była się obgadywana na Sylwestrze, na naszej potańcówce.
Zgadza się.
Ten, nietoperek.
O kurwa, i faktycznie Drakul.
Zmień ustawienia jakości, bo masz tylko 1080. A to czekaj, a gdzie ja mam to zmienić?
Jezu, święta Magdalena już się tutaj rządzi, żeby 4K było.
<chuckles>
O Boże, obgadujecie mnie.
Ale nie, dobrze, dobrze.
Czekaj, transmisja, wyjście.
Ja się uczę latarki obsługiwać.
Dobrze. Jak coś chcesz, to ci mogę podpowiedzieć, jak tam będziesz coś chciała. No i dobra, i dokończę ci, żeby już ten... W ogóle to witamy świętą Magdalenę, bo zacząłem mówić i się śmiać, a ten...
O Boże, żeby zmienić ten, to muszę transmisję wyłączyć.
To możesz po grze to w takim razie zrobić już, myślę, bo teraz to ten...
A, nie zdążę, żeby ją w ogóle nawet.
A nie, ona napisała, że ona chce, żeby było mniejsze, a nie 4K, bo jej laguje.
Puszczę gena, bo... Aha!
A.
A to nie można na Twitchu sobie ustawić po prostu? Jest coś
Możesz przecież
Tak.
takiego chyba...
zmniejszyć, tak jak na YouTubie pewnie.
Chyba można sobie samemu
To...
Święta Magdalena pyta, kim jest ta cudowna niewiasta.
zmienić jakość. Ona się zdejmuje. Co pisia?
Ta cudowna niewiasta to Wiktoria, hiperziomek.
Wiktoria G.
Hello.
Skowrońska.
Tak.
Stoi pod hakiem, leczy się, self-kieruje.
Nie. A.
No ona robi to specjalnie, ona chce, żeby już ją zabił.
Myślałam, że ten.
To jest random, to nie oczekujcie zbyt dużo. Dobra, to ci jeszcze tylko szybko dokończę. No i wydałem wszystko, no nie?
Napisała właśnie, nie da się, jest tylko 1080.
O kurde.
Tak? A to dziwne, powinno być...
A nie ma czegoś w stylu...
To możesz ewentualnie zaprosić na TikToka albo na coś, bo chyba robisz live'a też na TikToku, nie?
Nie, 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 tylko na Twitchu robię.
Nie? A, na Twitchu tylko robisz. Możesz ewentualnie potem zmienić.
Ale będę leżał. Tu nie ma palety. Ale będę leżał.
On zlagował? Tak, dobra.
Tak, dosłownie nade mną leży. Dosłownie.
No.
Dobra, idę po Wika, ale nie wiem, czy zdążę. A co robi Geki Ryuking?
Wiesz co, ona tu jest też. W sumie.
Podniesie cię?
Tak, podniosła. Dobra.
Dobra.
Wiesza?
Pierdalando.
Ja zrobiłem gena, on wraca na Wika, jako ten wilczur.
Wilczur?
No, wilczurem.
Akurat.
Wracam, no.
Kocham filmy poklatkowe, ale ten live to przesada.
<laughs>
<laughs>
No, ale słuchaj, to problem z tylko i wyłącznie...
Oj.
Gdzie ona jest? Ale mi się
Leci tu
Idzie tu, idzie tu, uciekaj,
zacina.
Patryk, leci tu.
uciekaj, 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 uciekaj. Ja przyjmę, ja przyjmę.
Słuchaj, problemy tylko i wyłącznie do swojego dostawcy internetu. A tak serio to mogę coś zrobić, żeby ci mniej zacinało? W sensie po mojej stronie w ustawieniach? Czy to jest kwestia tylko i wyłącznie jakby jakości?
Czekaj, ja mogę odpalić w ogóle Twitcha, może ja zobaczę, czy to jest coś... Czy...
Znaczy ja mam odpalonego i u mnie wszystko, wiesz, działa dobrze, nie? Nie zacina nic.
Ale skunksior, słuchajcie, rzucałem w niego śnieżkami, no nie? Powiesił mnie i śnieżką we mnie rzucił.
Mhm. <chuckles>
Tylko mogę zmienić jakość. A mogę zrobić coś, żeby była do wyboru, że ty masz na przykład 720p zamiast 1080?
Idę ale
Dominik, to ty jesteś streamerem.
<laughs>
Patryk, <laughs> ludzie mają większą wiedzę ode mnie i ja się tego nie wstydzę.
Możesz mnie tu pomacać troszkę. Przecież to już tu idzie chyba. Nie, dobra, bo słyszałem te nietoperki.
No chyba możesz, ale jak mogę to dokonać takiego rzecz?
Na mnie jest. Jestem prawie na palecie.
Spytaj się ChatGPT.
Nie jestem na palecie.
Pytaj się czatu GPT, nie.
Wiesza.
Mamy 4 geny jak coś, nie?
No ja zrobiłem tego jednego. Idę po Wikę.
Bezdomna jest w trakcie. Znaczy była, już nie jest.
Bezdomna.
Potrzebujemy
No bo jest ubrana w
Leczyć?
eksperta.
te łachy.
Potrzebujemy eksperta od transmisji na żywo.
ChatGPT.
<laughs> Dobra, czekaj.
<chuckles> Ekspert <unintelligible> ręki.
Weź się na live'ie połącz z nim głosowo i zapytaj się go.
Patryk, właśnie to robię.
Idę.
Dobra, czekaj.
Ja ją ocalę.
ChatGPT.
Oj, powodzenia.
O kurde, no. Dawaj, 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 dawaj.
Uwolnię sobie jedno ucho, żeby go słyszeć.
Leć.
Nie wiem, czy nie ma Painreza, Dominik, pójść sobie lepiej tego gena.
W jaki sposób mogę zrobić podczas transmisji live na serwisie twitch.tv, żeby osoby oglądające mnie miały wybór jakości transmisji, nie tylko 1080p, ale na przykład 720p.
O!
W jaki sposób mogę to zrobić, ponieważ ci, co mnie oglądają, mają tylko 1080p do wyboru, a nie mają niższych.
Aby umożliwić widzom wybór jakości transmisji na Twitchu, musisz spełnić pewne warunki. Oto kilka wskazówek. Pierwsze. Uzyskaj status partnera lub afilianta. Twitch automatycznie przyznaje opcję wyboru jakości transcodingu dla partnerów. Afilianci mają większą szansę na dostęp do tej funkcji, ale nie jest to gwarantowane. Drugie. Używaj mniejszego bitrate'u.
Jeśli nie masz statusu partnera lub afilianta, czasem obniżenie bitrate'u może pomóc w zapewnieniu stabilniejszej transmisji dla widzów, ale nie gwarantuje to wyboru jakości. Trzecie. Monitoruj czas transmisji. W godzinach szczytu Twitch ma ograniczoną liczbę slotów na transkodowanie. Czasem nadawanie poza godzinami szczytu zwiększa szanse na dostęp do opcji wyboru jakości. Jeśli spełnisz te warunki, twoi widzowie powinni mieć możliwość wyboru różnych jakości transmisji.
Tak, goni za mną. A będę leżał, no. No i co? Z tego, co powiedział, to ja po prostu zrozumiałem nie za dużo, ale zrozumiałem, że muszę mieć status afilianta i bitrate zmniejszyć. Dostosuj ustawienia. O, święta Magdalena tutaj już zrobiła. Wysłała to i owo. Dostosuj ustawienia w OBS, a wyjściowe rozdzielczość. Proszę bez ustawienia na 1080p. Możesz ją Kto to tu wybuchł? Też to widziałem. Możesz ją zmniejszyć bardziej właśnie 4500, jeśli twoje łącze użyj górnej granicy WPS. Aha, górna granica bitrate'u muszę użyć. Dobra. No i tyle byłoby ze mnie. Nie, no ja czaję, przecież ja nie mam ci tego za złe. Dobra, to ja się tymi ustawieniami. A bitrate obrazu mam ustawiony 4350, kazali 6000, no zobaczymy. No to dobra, to ja zmieniam. Ostrzeżenie, nagrywanie nie może być pauzowane, gdy... Aha, dobra. 6000. Transmisja, okej.
To jest Gekiryu King. Dobra, trolling. Myśleć, ale ciężko mi coś tutaj zrobić, bo nie wiem, czy ja będę w stanie coś zrobić. Czy to nie jest już właśnie kwestia tego, że jest potrzebny ten affilient, czy...
Ale żeby do takich rzeczy trzeba było być już takim jakimś ten?
To jest bez sensu, nie?
No przesada, no żeby jakość zmieniać.
Może to jest rzeczywiście gdzieś ten, jest w jakichś ustawieniach zakopane po prostu.
Goni mnie.
Kto jest?
Co to jest?
Z bliźniakiem małym? Nie wiem.
O! A gdzie jesteś?
Wypuściła w mainie.
Mhm.
Bobka, no, wypuściła.
Tak, Bobka wypuściła z siebie. Goni za mną.
Ej, a jeszcze tak powiem, tutaj już bardziej tak faktycznie do świętej Magdaleny.
Co ja zrobiłem?
Może jest jakaś strona, która po prostu jest jak Twitch, tylko zmniejsza jakość na przykład oglądanych treści, coś takiego. Bo jakby było, to
A, no tak, ja wiem, o co chodzi.
może
Taki, że jakby inny klient Twitcha
taki jakby tak, jakby że inny klient Twitcha, może coś takiego wpisz w internet, bo szczerze mówiąc to ja na przykład odpaliłem Twitcha, ale u mnie wszystko działa, może to jest problem z internetem jakiś po prostu, że jak po prostu na przykład za
jest pode mną, podnosi. Wiesza.
Kurde.
wolno działa internet czy coś, bo...
By the way, musicie w to coś grać.
<laughs>
Największa hejterka Dead by Daylight.
Słuchaj, możemy potem zmienić grę.
Nawet jest to bardzo prawdopodobne.
To jest po prostu jakby do narkomana powiedziała, a musisz to ćpać? To jest to samo, ta gra jest tym samym, co jakaś, nie wiem, kokaina.
Oj. Gdzie ona jest? Bo słyszę ją w mainie gdzieś.
Życia i tak dalej.
Pani Święta Magdalena odpowiedziała ci, Patryk, że skąd
Zdejmie ktoś?
Ja nie mogę.
ona ma to wiedzieć.
Ja robię gen.
No słuchaj, no. Ja daję rozwiązania, może jest coś takiego.
Czy idzie po ciebie ta Lara?
To ja idę, bo ja nie wiem, czy ona idzie.
Nikt po mnie nie idzie.
Mhm.
Lara widzi, że dwie osoby siedzą na genie. No nie, nie idę, po co?
Ona jest chyba goniona? Nie wiem, bieg... A, robi gena?
O. O nie. On tu jest gdzieś.
Gdzieś tak.
No tak, to wina mojego internetu. Zgaduję, twoim dostawcą jest UPC?
Czy Supermedia?
Czy Supermedia?
<laughs> Krzyknąłeś sobie coś, czy nie?
Tak, wstrzyknąłem sobie dla przyjemności.
Dobra. Boże.
Ona tu jest gdzieś.
Nie, nie chciałem, sorry. Ona jest na tej larze. Przynajmniej rzuciła na niej bobka, ale są ultra blisko.
1D.
Idzie, idzie, uciekaj.
Są tu! Czemu nie było wczoraj live picia? Fajna była Ibiza.
Najlepsze.
Najlepsza. A nie... Dostawcą ma Play, czyli UPC, bo Play przejął UPC.
O.
A jeżeli chodzi o naszą...
Ale ona jest zajebista. Idzie na Larę.
Tak?
Tak.
O kurde.
Ona jest zajebista, ona slaguje.
Jeżeli chodzi o naszą wczorajszą Ibizę, to Ibiza był...
Podnosi.
Petarda. Ibiza była taka, że
Wiesza, wiesza.
obecni tutaj ze mną...
Nawet jej nie oślepiłam.
O cholera.
Kobita, nie.
To ja nie kończę tego gena. Ja nie kończę go.
No ona idzie po Larę.
O, cyrk.
Dobra.
Weź, tylko musisz uważać, bo Wika leży pode mną.
Mogę się odczołgać.
Pokazało się chyba, gdzie jesteś ogólnie, bo ten bałwan cię wystraszył.
Mhm.
Ale nie wiem, czy to on widzi. Jak coś, to patrz, stoi po środku.
Ona biega małym.
Nie, stoi po środku, idzie pod... Powiem ci, bo widzę ją, ja ją widzę.
To ja idę.
Bo ma... Jest pode mną. Ona... No idzie pod nią. Dominik, musisz się pośpieszyć.
Muszę. Przejdę mainem.
Idzie na mnie. Wraca po nią.
Dobra, ściągam ją. Dawaj, leć. Co ona robi?
Co ona robi?
Nie wiem.
A, nie dokończyłem, co mówiłem. Moi tutaj kontr... Co kontr? Nie, moi tutaj współrozmówcy nie wyrazili zgody na drunk streama. A w szczególności niewiasta.
Zgadza się. Ja się w ten sposób nie upadlam. Ja to robię poza kamerami.
Ale mnie wkurwiają takie gry po prostu. Nie powiesi, będzie latać z tym bobkiem.
Powiem tak,
Musi wyslagować.
gdyby nie to, że muszę te zadania robić, z chęcią bym pograł w Fortnite'a. Ile
A ja ją reportuję.
jeszcze mamy dni ogólnie na te zadania?
Do 6 chyba? Coś takiego.
Dobra.
Jakoś tak.
Wiktoria, na czacie pojawiła się wiadomość do ciebie, możesz odpisać.
Przepraszam. Może następnym razem, może za rok na następnego Sylwestra.
<laughs>
<laughs>
Oj.
Dobra, idę, wykrwawiam się, bo to nie ma sensu. Nie podniesie mnie przecież.
Ona jest po drugiej stronie mapy, bo tego bałwana wystraszyła.
Ja pierdolę.
Ja pierdolę.
Fajna jest koleżanka. Jest bobkiem na mnie, tym małym. Bije mnie.
Patrz tu.
Mori. Widziałaś, Wiktoria? Od dzisiaj jesteś kancelowana.
Naprawdę?
Tak. To nie moje słowa, jak coś. Wiesz,
Reportujcie ją tylko.
tam też...
Ja powiem tak. Proszę mnie nie kancelować, bo ja mam opcję tutaj banowania.
To jest ten...